Dzień dobry Państwu, witam ponownie. Drugi odcinek w tym tygodniu. Przedwczoraj odebrałem paczuszkę z D H L-u. Doszedł wreszcie wzór rękawic, na które czekałem bardzo dłu-, długo i które są wyjątkowe. Obiecałem odcinek, że będzie coś ciekawego. Choć być może dla wielu osób niepozornego, a tym czymś są rękawice Hitch. Ja kiedyś już zrobiłem odcinek o modelu Hitch. On był taki całkiem ładny wtedy. Znaczy ten model, czarno-czerwona kolorystyka, ale to była wersja amerykańska. Niestety na Europę mamy wycertyfikowaną tylko wersję w takim jaskrawo-żółto, <laughs> jaskrawo-zielonym kolorze. E, tamtej póki co jeszcze nie ma, choć nigdy nie wiadomo, co będzie w przyszłości. Niemniej nie chodzi tu przecież o wygląd, ale o to, w jakim stopniu te rękawice nas chronią i w jakim stopniu mogą nam się przysłużyć. Dlaczego jest to taki wyjątkowy produkt i, dlate-, i dlaczego na mnie zrobił tak duże wrażenie? Jak Państwo widzą, no są to rękawice długie, e, wykona-, wykonane z P V C. Jak zapewne się domyślacie, są to rękawice przeciwchemiczne. No, tutaj już mamy pierwszy bardzo dużo plus. Mam nadzieję, że wyświetli się w tej chwili plakietka, że uda mi się wrzucić zdjęcie, e, z oznaczeniami, jak te rękawice są wycertyfikowane. Jeśli nie, no to ja to umieszczę, e, w opisie. E, te rękawice, jeśli cho-, chodzi o ochronę przeciwchemiczną, są napra-, naprawdę, jak to jeden kolega z branży określił, mocno doładowane. I też tak sądzę, mogą sobie to Państwo sami zobaczyć. Ale oprócz tego te rękawice mają jeszcze jedną, a właściwie dwie bardzo istotne cechy, których u innych rękawic nie zobaczyłem. Pierwsza to jest taka, że to są rękawice przeciwchemiczne, ale także antyprzecięciowe, wycertyfikowane na D według nowej certyfikacji, czyli no to jest gdzieś taka trójka tego, co było kiedyś. No większość ludzi, jeśli chodzi o rękawice antyprzecięciowe, to pracuje właśnie, e, rękawicami kategorii trzeciej. Także spokojnie to wystarcza. Ja mam tutaj problem, żeby je założyć, albowiem wzór dostałem chyba rozmiar osiem. No musiałbym się mocno rozpędzić, a pracować no nie udałoby mi się w tej rękawicy. Jest stosunkowo sztywna, no nie rozciąga się. Zatem mamy rękawicę przeciwchemiczną, do tego antyprzecięciową, a do tego tu jeszcze u góry dłoni mamy takie osłony nalane, e, wykonane z T P R-u, które chronią nam dłoń przed uderzeniem. Także mamy naprawdę bardzo szeroką kombinację, e, sposobów ochrony dłoni. Pytanie, komu takie rękawice się mogą przydać?
Ja do tej pory sprzedałem trochę rękawic już dla strażaków. Nawet przyszło jedno zamówienie z Państwowej Straży Pożarnej, co mnie bardzo ucieszyło. Naprawdę fajnie, dużą satysfakcję z tego mam. I w przyszłym tygodniu będziemy je realizować na nasze rękawice, rękawice dziewięć Armod C dwa. Naprawdę fajnej jakości, rękawice techniczne. Natomiast tutaj mamy coś, co, czego strażacy też muszą używać, bo przecież oni także zajmują się ratownictwem chemicznym. I nie wiem teraz, jak, jak oni to rozwiązują, jeśli chodzi o ochronę, bo przecież wtedy muszą nosić rękawice chemiczne, a jak, co wtedy się dzieje z tymi innymi potencjalnymi zagrożeniami, no to pojęcia nie mam. Może zakładają przeciwchemiczne, a w środek jeszcze jakieś antyprzecięciówki, pojęcia naprawdę o tym nie mam. Tutaj mamy to wszystko w jednym. Natomiast wydaje mi się, że docelowym klientem dla tych rękawic, rękawic nie będą tylko strażacy, ale naprawdę wiele służb, wielu pracowników w zakładach chemicznych, gdzie taki stopień ochrony byłby jak znalazł. Te rękawice są naprawdę bardzo manualne, chociaż no, w tym rozmiarze nie udaje mi się tego pokazać. Są bardzo wygodne i wydaje mi się, że cena z nóg nie będzie zwalała. Zapraszam zawsze do kontaktu wszystkich tych, którzy są zainteresowani. Ja tych rękawic jeszcze nie mam na stoku, mam w tej chwili dwie pary wzorów, także mogę zawsze pokazać. Ale stosunkowo szybko jesteśmy w stanie je sprowadzić dla Państwa, oczywiście w wymaganym przez Państwa rozmiarze. Ja pokażę Państwu teraz, jak one wyglądają. Jeszcze parę słów, słów o budowie tej rękawicy, co także wydaje mi się dosyć istotne. Jak widać, rękawica jest dosyć długa, starczy, sięga trochę ponad przedramię. Tutaj ta część mankietu jest śliska, pokryta jakby taką śliską folią. Natomiast, natomiast wszędzie tutaj w tej części dłoni, szczególnie tutaj od spodu, jest już taka chropowata, co oczywiście ma podnieść nam e, pewność chwytu, zwiększyć manualność. E, a poza tym tutaj przy dłoniach ten materiał jest jakby grubszy. No zdecydowanie jest grubszy, e, co jeszcze bardziej zwiększa ochronę. Tutaj te odbojniki, ta osłona przeciwuderzeniowa nie jest naszyta, ale stanowi całość, jest jakby nalana bezpośrednio na ten materiał P V C, z którego jest zrobiona rękawica. Także to nam się też odklejać nie będzie. Jeśli przyjrzymy się z bliska tej rękawicy, to widzimy pod powłoką z P V C siateczkę włókien. Ona tutaj na mankiecie jest dużo cieńsza, natomiast tutaj, szczególnie po wewnętrznej części dłoni, staje się bardzo gęsta. To jest właśnie ta siateczka, to jest właśnie ten materiał, który chroni nas antyprzecięciowo. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapowiadałem wyjątkowy, genialny produkt. No, wyszło to może troszeczkę niepozornie, albowiem na pierwszy rzut oka nie wygląda to jakoś szczególnie. Natomiast zapewniam Państwa, że no praktycznie nie da się znaleźć konkurencji na rynku. No ja nie znalazłem, a z pewnością rękawica ta będzie odpowiedzią na problemy wielu, wielu ludzi, którzy dzisiaj jeszcze nie wiedzą, że coś takiego istnieje. Dlatego jeśli możecie, jeśli uważacie, że ten produkt jest warty propagowania, no to proszę udostępniajcie ten film. Zapraszam też do komentarzy wszystkich też tych, którzy są zainteresowani dystrybucją, czy też po prostu zakupem tych rękawic do własnych zakładów, to zapraszam do kontaktu. Jesteśmy otwarci na współpracę z, dystrybutora, z dystrybutorami. Jeśli będzie trzeba, no to będziemy oczywiście trzymać też dla nich stoki magazynowe. Dziękuję Państwu, do widzenia.